Witam Was w kolejnym filmiku. Jest 7:40, wstałyśmy przed chwilą. Zaraz będę jeszcze ścielić łóżko. Maja już poszła do legowiska, bo tak no to spała na łóżku. Prosiaki też, jak widać, wstały. I oczywiście będę z Mają zaraz wychodzić na siku. Także oczywiście zapraszam Was do oglądania. Wyszłyśmy już z domu. Ameluś, nie gryziemy klatki. Oczywiście świnki głodne. Na śniadanie dostaną mieszankę z Factory Herbs. Nie byle badyle. Dzisiaj na śniadanie robię pastę z awokado i jednego jajka. Kiedyś robiłam pastę z awokado i z serka wiejskiego i jeszcze jajka, a teraz robię właśnie tylko z tych dwóch produktów. Wiadomo, do tego jeszcze przyprawy. Będę rozgniatać awokado, a później jeszcze dodam do tego jajko i również rozgnieciemy. Oczywiście można to wszystko zblendować, ale według mnie widelcem też jest bardzo szybki sposób. Nasza pasta jest gotowa, ja ją biorę na kanapki czy na bułkę, bo akurat mam bułkę. I oczywiście na koniec jeszcze dodałam pieprz i sól i to właściwie wszystko. Tak się prezentuje moje śniadanie. Idziemy dzisiaj nad rzekę. Dziewczyny są w cienkich bluzach, ponieważ jest bardzo ładna pogoda. Wiatr trochę wieje, nie wiem, czy słyszycie, ale pewnie tak. No oczywiście wam też pokażę, dalej są łąki zalane całe. Jeszcze z tej strony są zalane i z tej drugiej również. Tak to wygląda z tej strony. Też wszędzie pełno wody. I mnóstwo takich ptaków białych. Maja oczywiście wszystkimi tymi ptakami się interesuje. To sobie idzie wronę pogonić. Ale tak to jest bardzo ciepło, tylko ten wiatr właśnie tak trochę ochładza. Jakby nie było tego wiatru, to dziewczyny myślę, że nawet bez ubranek szły.
A właściwie też idziemy wałem, dlatego ten wiatr czuć większy. Sonia! Chodź, Sonia! Doszliśmy do tego miejsca, gdzie kiedyś, jak byliśmy na spacerze, to też tu już byłyśmy. I znowu jest ten sam problem, bo nie możemy iść dalej przez tą wodę na środku, która przepływa.
To jest taka dziura, jest że tak woda dziwnie.
No to jeszcze bardziej mam wrażenie, bo wtedy chyba ten konar tam był inaczej.
No a teraz konar jest niżej, to może lepiej przejść na tym konarze.
Może ktoś przechodzi. W tle jeszcze widać łabędzie. A już będziemy wracać ze spaceru. Teraz czas na jedzonko dla Mai. Daję jej karmę z animondy o smaku cielęciny i drabiu. Już możesz.
Wróciłam z bardzo dużych zakupów i najpierw Wam pokażę może rzeczy spożywcze oraz słodycze już do koszyka wielkanocnego, a potem Wam pokażę haul z dekoracjami, bo jeszcze mam drugą torbę z dekoracjami na święta. Do koszyka kupiłam słodycze, jajka czekoladowe, one są z karmelem. Wzięłam żelki z myślą, żeby może posłużyły mi jako dekoracja na mazurki wielkanocne. I też właśnie takie czekoladowe mini jajeczka też właśnie w formie bardziej dekoracji wykorzystam do jakichś wypieków. To również. A tak do koszyka, no to jeszcze mam zajączka z Kinder, jajeczka z Kinder i jeszcze baranka. Tak szybko Wam postaram się pokazać jeszcze produkty spożywcze, żeby nie trwało to długo. Jest jogurt. Wzięłam awokado, właściwie dwa awokado wzięłam, dwie sztuki awokado, tylko już nie wiem, gdzie jest to drugie. Ser tofu wędzone. Też spotkałam ser a la mozzarella w jakiejś panierce. Było coś takiego w Biedronce. Wzięłam, bo jestem ciekawa, czy do jakiejś sałatki może to użyję. Drugie awokado. Papryka. Pomidory koktajlowe. Też do jakichś sałatek albo do makaronu. I jeszcze wzięłam szampon z odżywką z L'Oreal. Rukolę może do jakiejś sałatki. Serek mozzarella. I tu mam już ogórek i jeszcze jogurt granola. Teraz czas na haul z dekoracjami. Kupiłam w Sinsayu bardzo dużego zajączka.
Aby go gdzieś postawić. I on też jest to zajączek teleskopowy, co oznacza, że możemy te jego nóżki rozciągnąć, żeby był wyższy. Jest to akurat pani zajączkowa, bo jeszcze była wersja z panem zającem w ogrodniczkach. Ten zajączek jest w sukieneczce. I tak jak mówię, ma nogi teleskopowe, więc może być jeszcze wyższy, chociaż i tak jest bardzo duży. Może być nawet tak wielki. I tak jak już mówiłam, on jest z Sinsaya. W Dealzie kupiłam kubeczek w kształcie kurczaka. Wszędzie zazwyczaj, gdzie spotykam kubki, są one z zajączkiem, więc jak spotkałam z kurczątkiem, to pomyślałam, że wezmę. I to jest z Dealza. Jeszcze mam coś takiego. I myślę, że to mi posłuży, aby posadzić tutaj albo rzeżuchę, może owies, zobaczę, albo trawę. Nie wiem, też mi się to spodobało. I to jest chyba z Pepco. Jeszcze mam naklejki żelowe, już nie pamiętam z jakiego... A nie, też są z Pepco. Nie wiem, czy mi się one przydadzą, ale je wzięłam. Coś dla Mai, ale to oczywiście tylko do zdjęć. To jest akurat Steady. Dalej mamy kolejną dekorację z Sinsaya. Można powiedzieć, że wygląda to jak drogowskaz, ale też można gdzieś postawić na komodzie i wydaje mi się, że będzie ładnie się prezentowało. Wzięłam też lampeczki, takie typowo wielkanocne z Pepco. Zastanawiam się, czy ich nie dam na klatkę świnek. Zresztą tu mamy pisanki, jakieś listki różne i one normalnie jeszcze powinny świecić. Oczywiście jest kabelek. I jeszcze coś do zrobienia ciasteczek w różnych wielkanocnych kształtach. Tu mamy kształt pisanki, zajączka, napisu, kurczaka, koszyka i baranka. I na ostatek dwa skrzaty, coś z czego jestem najbardziej zadowolona. Są one z Pepco. Jeden skrzat w kolorze wrzosowym, ja naprawdę kocham taki kolor. Jeszcze Wam pokażę, ile on kosztował, 40 zł. Taki sam, tylko w innym kolorze. I te skrzaty również są na nogach teleskopowych, o możecie nawet sobie zobaczyć. Ten ma chyba nawet rozciągnięte. O nie, nie miał rozciągniętych, więc może tak Wam dam porównanie. O, albo tu będzie mi łatwiej. Tak Wam położę. Czekajcie. O, tak wygląda skrzat, którego możemy po prostu podwyższyć. Tego zielonego też oczywiście możemy, ale tak wygląda, kiedy nie ma rozciągniętych tych nóg. I wydaje mi się, że to naprawdę świetna będzie to dekoracja gdzieś sobie postawić.
Także ja już na pewno mam zamiar za niedługo dekorować pokój, dekorować ogólnie mieszkanie nawet. Maja przyszła sprawdzić, zobaczyć, co kupiłam. Patrzę, czy jest coś akurat dla niej. O tego zająca jeszcze Wam pokażę w porównaniu z tymi skrzatami. I możecie pisać w komentarzach, która z tych dekoracji Wam się bardziej podoba. Czy ten zając, czy może jednak skrzaty. Albo może po prostu coś innego jednak. Ja się teraz zabieram za robienie obiadu. Robię sałatkę z rukoli, pomidorów koktajlowych, ogórka, do tego jeszcze trochę podsmażę tofu. Będą też oliwki i jeszcze kasza kuskus. Kasza kuskus tylko zalewamy wrzątkiem i na koniec wrzucamy do sałatki. I to będzie dzisiaj mój obiad. Na razie już mam umytą rukolę, chociaż i tak na opakowaniu pisało, że ona jest już umyta i można ją wrzucić po prostu do miski już do sałatki. Następnie będę kroić ogórka. Zabieram się za krojenie ogórka, a jeszcze w międzyczasie już zaleję wrzątkiem kaszę kuskus. Tyle wystarczy, ta kasza wchłonie tą wodę i nic więcej nie trzeba już z nią robić, wystarczy ją dodać do sałatki. W międzyczasie też sparzam pomidory koktajlowe. Wiem, że dla niektórych może wydawać się to dziwne, ponieważ większość osób chyba je tak po prostu pomidory koktajlowe zwyczajnie surowe wrzuca je do sałatki. Ja sparzam i obieram ze skórek. Nie zawsze, ale dzisiaj to zrobię. I nie będę ich już kroić, tylko je po to sparzam, żeby właśnie ta skórka łatwo z nich odeszła. Ogórek już pokroiłam i oczywiście wiadomo, kto skorzysta ze skórek po ogórku. Już dałam świnkom do miseczek. Zaraz im zaniosę. Proszę dziewczyny, zajadajcie. Lusia zabrała sobie jedną i uciekła na pięterko, bo myśli, że jak nie zabierze tej skórki, to Melcia jej zje. Więc Lusia ma dziwny patent. Lusia przebiegła po kolejną skórkę. I już tym razem z nią nie ucieka, bo zauważyła, że jest ich więcej, więc nie musi ich chować przed Melą. Pokrojony ogórek wrzucamy oczywiście do naszej sałatki. Kolejnym etapem są pomidorki, ja je obieram ze skóry. Wy oczywiście nie musicie. Ale widzę, że mam pomocnika podczas robienia obiadu. Zuzia do mnie idzie. Chyba chce mi pomóc, albo ma nadzieję, że coś dostanie.
W sumie mogłabym dać jej jednego pomidorka. Zobaczymy, czy zje. Idziesz, Zuzia? Czy na razie się zastanawiasz? Zuzia jest już blisko. Myślę, że mogę ją jednym pomidorkiem poczęstować. Masz smak na taką przekąskę? No i Zuzia. Pierwsze podejście nieudane. Teraz będzie drugie podejście. Widzieliście to? Nie no, Zuzia to jest naprawdę... No Zuzia, musisz sobie wziąć sama, bo coś nam nie idzie. Oczywiście już w międzyczasie zazdrośnica moja wstała. Bo ona jak widzi, że Zuzia jest obok mnie, no to Maja oczywiście musiała tutaj zajrzeć. Czeka jeszcze mycie pyszczka. Chyba nie chcesz być brudna. Idziesz już od razu lepiej. Zniechęciła się. Czyli jedzenie pomidorków się podoba, ale już mycie pyszczka nie. Ucieka Zuzia. A ja oczywiście wracam do robienia sałatki. Maja poczuła się zazdrosna, że w kuchni ze mną jest Zuzia, a właściwie w progu kuchni. I też przyszła mi pomóc.
Prawie z całym zwierzyńcem jestem w kuchni. Oczywiście jeszcze świnek brakuje, ale świnki nie mogłyby być wypuszczone, kiedy Maja jest w tym samym pomieszczeniu. Zuzia jednak zrezygnowała. Ale oczywiście Maja dalej ze mną jest. Następnie daję oliwki. Akurat mam czarne oliwki, ale oczywiście można też dać zielone. Sałatka jest już prawie gotowa. Jeszcze muszę przesmażyć tofu. Tak wygląda gotowanie ze zwierzakami. Wszystkie garną się do kuchni. A ja teraz będę smażyć tofu, już pokroiłam je w kostkę. Tu mam prawie gotową sałatkę. Smażę już tofu. Później będę musiała je przewrócić na drugą stronę. Cały czas zwierzaki naprawdę dzielnie mi pomagają w gotowaniu, towarzyszą mi. A w ogóle dzisiaj jest jeden z już ostatnich dni, kiedy mam wolne, ponieważ już odeszłam z mojej pracy i niedługo zaczynam nową, więc mam taką przerwę jakby kilkudniową. Tak naprawdę ta przerwa, na tej przerwie to załatwiam głównie formalności, bo jeszcze muszę sobie porobić badania do pracy, więc w sumie to tym się zajmuję na tym moim mini wolnym, nie mogę powiedzieć, że urlopie, no bo jest to po prostu odejście z jednej pracy i zanim zacznę drugą, więc nawet niecały chyba tydzień. No i to właściwie jest wszystko na załatwienie różnych formalności, ale dzisiaj mam wolne jeszcze. Troszkę chyba za mocno przysmażyłam. Dodałam jeszcze tofu. Trochę za bardzo je przysmażyłam. Teraz wszystko razem wymieszamy. Na koniec jeszcze będzie kasza kuskus. No i właściwie obiad już jest gotowy. To jest już efekt końcowy z kaszą kuskus. Sprzątam klatkę. Świnie jak zwykle w tym czasie biegają. Klatka posprzątana. I teraz będę dziewczynom dawać jeść. Już to są ich miseczki. Dzisiaj po raz pierwszy dam moim świnkom do przetestowania rukolę. Jeszcze nigdy nie jadły. Ale nie dam im wszystkiego, bo myślę, że część zostawię dla Zuzi. Zuzia kiedyś jadła i naprawdę Zuzia bardzo lubi rukolę. Świnki po raz pierwszy. Żeby im wzbogacić to danie, jeszcze dam im pomidorki koktajlowe. Tylko myślę, że te pomidorki jeszcze im pokroję może, żeby je bardziej zachęcić, to im pokroję na kawałki może. Dla prawdy, czy rukola im posmakuje? Na razie jest wąchanie. Lusia już testuje.
Mela trochę bez przekonania, nie wie, co to jest. Mela wygląda, jakby się bała. Melcia, skosztuj, może akurat będzie Ci smakować. Mela testuje, ale chyba coś nie do końca jej smakuje. Dla Zuzi przygotowałam również to samo co dla prosiaków. Rukola plus pomidory koktajlowe. I w przypadku Zuzi jestem pewna na 100%, że jej posmakuje, bo Zuzia lubi zarówno rukolę, jak i pomidory. Proszę, Zuzia. I tak jak Wam mówiłam, Zuzia bardzo lubi.